Bardzo się ucieszyłem. Myślałam, że i zeznawała na moją niekorzyść. Teraz wiele odzyskała w moich oczach. Naprawdę jest tą dobrą i miłą dziewczyną, którą pokochałem i którą wciąż kocham. Choć odeszła i nie chciała cię wybaczyć, nie mogę mieć pretensji, że mi nie wybaczyła. Kiedy ją spotkałem, była prawie dzieckiem. Przeżyła szok. Przez całe lata nie mogła się zakochać. Ale ją uleczyłeś. Na szczęście. A teraz poślubi innego, może już to zrobiła. Żal ci? Wolę o tym nie myśleć. Ojcze Anselmie, jak leci? Tu Maria de Jesus. Gdzie jesteś na litość boską? W tej sprawie dzwonię. Byłam w kościele, długo się modliłam do Matki Boskiej. Musiałam wracać i dlatego się nie spotkaliśmy. Zobaczyłem kwiaty i pomyślałam o tobie. Ty je przyniosłaś?

Masz dobre serca. Chciałem cię zobaczyć i byłem w twoim domu z. I już tam nie mieszkamy. Masz czym pisać? Podam ci nowy adres. Mów. Odwiedź nas jak najszybciej. Wiesz, gdzie jest plac z Okalą? To niedaleko. Dziesięć przecznic od starego mieszkania. Zaraz przyjdę. Musimy porozmawiać. Czym uzasadnia pan swój wniosek? Moja klientka cierpi na rozwoje niejaźni. W pewnych okolicznościach traci kontrolę nad sobą, jakby jej wolą kierowała inna osoba. Do zabójstwa doszło w takiej właśnie sytuacji. Dlatego nie powinna ponieść za to kary. To kłamstwo.

Co za robota! to jest Czy to rzeźba? Nie. Raczej maska. Daj. Co piszą o rozprawie? Przesłuchują świadków Onelia zeznaje jej jako pierwsza I obrzuca Juana Miguela błotem Gdyby to od niej zależało Dostałby do żywocia Myślisz, że go skażą? Nie wiem. Piszą, że niczego mu nie udowodnią. A tej kobiecie? Tak. Bo to ona ukotrupiła Vivianę. Ale podobno nie zrobiła tego świadomie, bo jest szalona. Ale pasztet. Nic nie rozumiem. Zmęczyłam się. Podobno ona i francuska to ta sama osoba. Mikaela i ja czytałyśmy o tym codziennie. Ale sprawa jest tak skomplikowana, że nie mogłyśmy się połapać. Nie mogę otworzyć tej puszki. Nie ciekawicie, co się dzieje w Hacjendzie? Jeśli leopardo wrócił, to już wie, że dałaś nogę. Jak to przyjął? Co myśli? Co zrobi? Otworzę. Muszę przywyknąć do tego dzwonka. Co tu piszą? To on. I już cię znalazł. Niewdzięczna. Niczego ze mną nie uzgadniasz. Wybacz, ojcze, ale przecież zadzwoniłam do ciebie. Nie powinnaś bez uprzedzenia wyjeżdżać z a ani wyprowadzać się z mieszkania. Nie było czasu. Wszystko stało się tak nagle. To niewybaczalne. Nie krzycz na nią. Dziewczyna dość się nacierpiała. Czyje to mieszkanie? Amadora. Mecenas Lozada ma prawo złożyć ten wniosek. Ale to wierutne kłamstwa. Żeby wniosek został przyjęty, musi go uzasadnić w niezbity sposób. Mam opinię biegłego dotyczącą choroby psychicznej oskarżonej. Potwierdza ona tezę o niepoczytalności. Złożę ją na ręce Wysokiego Sądu. Kto podpisał się pod tą opinią? Jeden z najlepszych psychiatrów w kraju. Nie rozumie Pan? Pytam o nazwisko. Doktor Juan Miguel San Roman. Amador? Ten reżyser? Tak I będziesz tu mieszkać? Póki co Ale... Co? On zamieszkał gdzie indziej Nie martw się Rozmawiajcie sobie, a ja zrobię kawę, herbatę, kakao Zaraz wracam Wciąż jesteś zakochana. I popełniam głupstwa. Wiesz, co zrobiłaś, opuszczając Hacjendę? To było konieczne. Myślałem, że wszystko idzie dobrze. Wyglądałaś na szczęśliwą. Spotkałaś mężczyznę, który cię kocha i chce zapewnić ci spokojne życie. Wiedziałeś, co łączy Juana migala z kobietą oskarżoną o zabójstwo? Tak, rozmawiałem z nim Zadałem mu te same pytania, co tobie Żeby się upewnić, czy darzy cię jeszcze miłością I co powiedział? Że wasza miłość należy do przeszłości. Ty go nie kochasz, a on związał się z Blanką Sylwą. Dlatego pomyślałem, że powinnaś poślubić Omara Contrerasa. On obdarzyłby cię miłością i byłby ojcem dla twojego dziecka. Ale ty. Wszystko zaprzepaściłaś. Bo sądziłam, że Juan Miguel mnie potrzebuje. A w jego życiu jest jeszcze dla mnie miejsce. Ale myliłam się. I straciłaś wszystko. Trudno. Wola Boska. Ale żal mi, Omara.